Rzuć palenie razem z nami. W tym tramwaju rzuca się palenie?
Nie, w tym tramwaju się nie rzuca palenia, proszę pana, ponieważ ten tramwaj jest zabytkowy i nie, mo- nie można w nim palić. Natomiast nawołujemy do tego, żeby osoby, które chcą rzucić palenie, zrobiły to i no, żeby w jakiś sposób im pomóc. A więc mówimy tutaj o instytucjach i jednostkach, które mogą pomóc osobom, które podejmą taką decyzję rzucić palenie. My z własnej tutaj strony proponujemy różne ulotki i rozmowy, jeśli ktoś ma taką potrzebę. Jak również na dworcu P K P można zrobić inne badania, więc zapraszamy serdecznie do przyjazdu Bim Bom po zdrowie. Najważniejsze jest to, żeby ta osoba chciała rzucić rzeczywiście palenie tytoniu, bo dzisiaj właśnie spotkałam pana, który pracuje w mediach i mówi, że już kilka razy próbował i nie udało mu się to, więc y, próbuje to może nieskutecznymi metodami.
Nic się nie zmieniło przez te lata. Palenie jest szkodliwe, rujnuje nasze zdrowie i na, nawet nie warto zaczynać, tak?
Znaczy tak, na pewno jest szkodliwe i rujnuje nasze zdrowie. Co się zmieniło? Zmieniło się na pewno liczba osób palących. Jest, troszeczkę spadła ta liczba osób palących, jeśli mówimy o naszym kraju. Natomiast niebezpieczne jest to, że coraz więcej młodych ludzi podejmuje tą próbę palenia. To się mówi w ten sposób, że około pół tysiąca młodych ludzi dziennie próbuje palić, zaczyna palić papierosy.
Palicie? Nie? Też nie palisz? Nie? A tak naprawdę? Zdarza się? Tak? Takie akcje sprawią, że się rzuci, czy niespecjalnie?
Możliwe, że tak.
Gabriel, palenie jest fajne, czy nie fajne?
No nie fajne.
Ale zdarza ci się zapalić.
No zdarza się, zdarza.
To już nałóg, czy tylko przyjemność?
No nie wiem, nie wiem, ciężko to nazwać.
A próbowałeś rzucić?
Próbowałem.
I?
No i bez skutku.
A takie akcje kogoś przekonają do rzucenia, czy to tylko taki happening?
No, nie wiem, myślę, że przekonają na pewno kogoś.
Dostałeś pomidora, co z nim zrobisz?
<laughs> No, pewnie go zjemy.
I do tych młodych ludzi, i do osób starszych staramy się dotrzeć, żeby jednak tego nie robili.
Czy jeśli nie chcemy mieć problemu z paleniem, to po prostu lepiej zaczynać.
Myślę, że tak.